Łódka, duży dom, smok, kapitani,
Hej kochani, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu z dziećmi w tle. Ja w takim wydaniu, no trudno, ale jest poranek, sobota.
kapelusz, pan kapitan i ścian.
I Antoś nie był w piątek w przedszkolu wczoraj, bo się rozchorował. W sensie obudził się, to znaczy już miał katar wcześniej, ale taki lekki.
Pan, balon, pani, szali, nie.
Ale w czwartek wieczorem już ten katar był taki niefajny.
Mama. Pani,
Pokazuj jej! No.
panu, pan.
Dziecko na antybiotyku się rozchorowało, to znaczy dzisiaj ostatnia dawka antybiotyku i koniec. Przez 10 dni miał przyjmować.
1, 2, 3, 4, 5,
No i kaszle, w sumie są przeziębieni, nie ma nic, bo Laurka też już ma katar. Są przeziębieni, ale chyba pojedziemy do mojego brata na prażone.
raz, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
O ile będą się tak czuć, jak się czują do tej pory i tylko ten katarek będą mieli, to pojedziemy. Prażone to inaczej duszonki, bo wiem, że nie wszyscy wiedzą, o co chodzi, jeżeli się mówi o prażonych.
Tak. 5, 1,
No i robię im płatki z mlekiem, cornflakesy z mleczkiem, bo tak sobie zażyczyli.
1, 9, 8, 9, 10, 7,
I co jeszcze? I dzisiaj wyniki konkursu, także czekajcie. Ja jak będę miała chwilę, to pewnie pod koniec vloga
4, 5, 6, 7, 8, 9, 5, 6.
albo w którymś tam momencie podam wam wyniki konkursu.
Mamo, co to jest? Co to jest?
Foka.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 9, 1, 1, 5.
No. Także wyniki konkursu już dziś. Hejka, dzieciaczki. Dzieciaczki wróciły ze spacerku. Bawią się teraz. Ja Laurce robię mleko i idziemy do spania, bo już złapała smoka. Więc będę ją kładła na drzemkę trochę wcześniej, bo wcześniej się dzisiaj obudziła.
To jaka impreza! Ale
I jak tylko Laurka sobie zaśnie, to podam zwycięzców.
nie
A zwycięzców będzie aż 5.
A dasz to?
Także będę podawać zwycięzców. Wyniki też będą podane pod filmem na pewno i na Instagramie. Także oglądajcie. Kochani, osoby zostały wybrane, tylko mam zrzuty, wiecie, z tymi nikami waszymi albo imionami, nazwiskami, jak tam jesteście wpisani na YouTubie. Mam w telefonie, a mądra głowa zapomniała, że przecież telefonem nagrywam, więc nie będę mogła tak sobie zaglądnąć i z zrzutów przeczytać wam. Będę wam czytać, czemu te komentarze, czytać komentarz i mówić, czemu akurat ten komentarz wybrałam, bo są to bliskie też temu, jak u mnie jest na tych zakupach z tymi naszymi dzieciakami. Dobra, pierwsza osoba, która otrzymała wejściówkę, to Marlena Bieńkowska.
I komentarz brzmi tak. Basiu, kiedyś ten ciężki okres zakupów minie. Ja mam 10-latka i 16-miesięczną pannę na stanie i tak naprawdę syn mi strasznie pomaga. Jak młoda już jęczy, to on pcha wózek albo ją zabawia. Super sprawa, taki starszy brat. U Was dużo mniejsza różnica, ale kiedyś ten czas przyjdzie. Pozdrawiam. No, u mnie nie ma jeszcze tak fajnie, ale Antoś i tak pomaga, powiem Wam szczerze, bo jak zaczynam mu mówić, żeby to, tamto włożył do koszyka, to on robi to bardzo chętnie, no ale jeszcze z tym pomaganiem to zazwyczaj jest tak, że on też chce wsiadać do wózka, jeżeli chodzi o ten wózek taki zakupowy, także no mam nadzieję, ale coś czuję też, że jak przyjdzie u nas ten czas, to oni oboje już po prostu będą na tyle duzi, że oboje będą się dobrze zachowywać na tych zakupach i pozwolą matce w spokoju zrobić te zakupy, ale powiem Wam, że jest to jedna z takich pozytywnie <laughs> nastrajających do tego wszystkiego komentarzy. Nie wygląda to tu tak strasznie, także bardzo serdecznie Ci gratuluję tego pomocnego synka. No i tej właśnie już takiej fajnej różnicy, to znaczy i duża ta różnica wieku, jeżeli chodzi o decyzję na drugie dziecko, ale i fajna, bo właśnie to drugie starsze dziecko już jest takie ogarnięte, rozumie wszystko i tak dalej. Dobrze, kolejny komentarz, będę czytać tak, jak jest napisane. Gosia Jacak. Dobrze? Dobrze. Zakupy z dziećmi. Ta czysta przyjemność. Starszy syn zawsze coś chce, pomimo że już zaraz kończy 7 lat, a młodszy 11 miesięcy na razie jeszcze nie woła, ale skutecznie wychodzi mi z wózka, wyłażąc z zapiętych szelek. I nie wiesz, co masz trzymać w rękach. Malucha, siaty z zakupami czy wózek. Istny kosmos. Po przyjściu do domu zawsze zastanawiam się, jak ja to ogarnęłam. Uwierzcie mi, że ja też i mój mąż czasami też. Jak nie może ich ogarnąć na spacerze, a co dopiero na zakupów. Tak, na zakupach. Także tu jesteśmy super bohaterki, robiąc zakupy z niesfornymi dzieciakami. Jeżeli chodzi o Laurcie, to ona jak siedzi w wózku spacerowym, to nie wychodzi, ale za to jak tylko podjadę blisko półki, to wiecie, łapie za wszystko, także muszę uważać na to. A czasami, gdy Antek na przykład gdzieś tam, wiecie, zawieruszy mi się między regałami, to to nie jest też proste. A jeżeli chodzi o wózek sklepowy, to znowu wiecie, wszystkie zakupy chcę brać do ręki i często lądują one na ziemi. Ale tak to nie wychodzi mi Laura z wózka, ale wiem, co czujesz, także spoko. Dobra, kolejne dwa komentarze, tylko muszę sobie sprawdzić, kto to był. Odnaleziony komentarz, przyszłościowy taki, jeżeli chodzi o mnie. Christopher P. Zakupy z dziećmi. Uwielbiamy, bo mamy nastolatki w domu. I w sumie do dziś zostało jak od małego. Przejście po centrum zajmowało chwilę, żeby przy kasach mieć pełno zabawek w rączkach. No oczywiście teraz miejsce zabawek zajęły dużo bardziej obciążające portfel gadżety. <laughs> I tu wiecie co? Już to taki pozytyw trochę spadł, bo tu Pomocne dzieci są, jak są starsze, a tu znowu jak zechcą coś i popatrzą tymi naszymi oczami, które dalej budzą pewnie w nas te same uczucia, co jak dzieci były mniejsze. No, ale jednak pewnie tak jest. Im starsze <laughs> dziecko, tym wyższe wymagania i droższe rzeczy się dzieciom podobają. Bo wiecie, takiego malucha jeszcze taką głupotką zaspokoimy. To może lepiej te nastolatki zostawiać w domu, bo tu jest właśnie plus, jeżeli nie musimy tych dzieciaków zabrać na te zakupy, bo już są bardziej samodzielne. I rzeczywiście jak się wyczuje, że one są takie wymagające finansowo, to lepiej zostawić je w domu, bo to będzie <laughs> lepiej dla naszego portfela. Także wiecie co, nie chcę wam nic mówić, ale tu widząc wasze komentarze, to chyba nigdy nie mija ten zakupowy jakiś tam problem, wszędzie znajdą się jakieś problemy. Dobrze, kolejny komentarz, gdzieś tu miałam. O, tutaj komentarz matki bohaterki. I kolejna osoba, czyli już czwarta, która otrzymuje wejściówkę. Wioleta Czapla. Ja jestem mamą czwórki dzieci i żadne zakupy nie wchodzą w grę. Wiadomo, czasami trzeba iść, ale jest mega ciężko, a stanie przy kasie w kolejce to już w ogóle hardcore. Super vlog, Basiu. Dziękuję bardzo i nie wyobrażam sobie zakupów z czwórką dzieci, nie dałabym chyba tego rady i to by był dopiero kosmos. No ale tak jak napisałaś, czasami trzeba to zrobić. No i tutaj właśnie zwracając uwagę na to stanie przy kasie, no to czasem jest rzeczywiście hardcore. I wiecie co, tak jak się przepuszcza kobiety w ciąży przy kasie, to tak dalej ja zauważyłam też nieraz ktoś mnie puści, jak stoję z małymi dziećmi, ale bardzo rzadko. Bardzo rzadko, wiecie, facet stoi przed wami i widzi, że jesteście z dwójką małych dzieci, a nie przepuści nas. Myślę, że tu warto zwrócić właśnie też na to uwagę, że ludzie inni mogliby też nam trochę ułatwić to funkcjonowanie z tymi dziećmi, no bo rzeczywiście z takimi maluchami niecierpliwymi stanie czasami w kolejkach, które wiemy dobrze, jakie potrafią być w sklepach, to jest istny hardcore i chapeau bas dla ciebie, że jesteś w stanie w ogóle odważyć się na to, żeby zrobić zakupy z czwórką dzieci. Ja bym chyba wolała zamówić coś do jedzenia, jakbym miała już takie, no ale czasami jednak no trzeba, no i co zrobimy z tymi dzieciakami? Oj, nie wyobrażam sobie. Kochani, i ostatnia osoba, Piwonia Kaktus 85. Ja nie miałam dużego problemu z zakupami tak do 4 lat. Teraz syn ma 5 lat i ciągle ja chcę to i tamto. Przychodzę do domu i to nie kupiłam i tamto. A jak widzę w centrum auta na pieniądze, to już się gotuje. Wsiada do tych aut i nie chce wyjść. I to głównie ze względu na to ostatnie zdanie wybrałam Ten komentarz, ponieważ chodzi o te samochodziki. To jest zło wcielone wszystkich galerii handlowych i tak dalej, te wiecie, samochodziki na żetony i ja byłam przeszczęśliwa do pewnego czasu, bo mój Antek po prostu się na tym bał siadać, bał się tego. Wsiadał, dopóki się nie ruszało, i wiecie, namawiał, namawiał, żeby włączyć i zaraz chciał schodzić. Także szybko, uwierzcie mi, czasami wyciągałam pieniążek, żeby to tam wrzucić, a teraz omijam to szerokim łukiem. Ale jest jeszcze jeden problem. Czasami są takie wózki z tym, wiecie, niby samochodzikiem z przodu. Tym się tak źle jeździ, to tak topornie jeździ, a moje dzieci chcą do tego wsiadać. Kiedyś nawet był vlog i urywek z Castoramy i oboje <laughs> musieli siedzieć w tych wózkach. Tak samo tutaj w takim małym sklepie, gdzie w Społem, gdzie często chodzę, też jest ten wózek i jak idę, wiecie, bez wózka spacerowego, no to zawsze się tam Antek właduje i jest po prostu jakaś masakra tym po prostu jeździć po sklepie, także wiem, co boli. No i bardzo często łapię się też właśnie na tym, że Antek coś tam chce i przychodzę do domu, mam rachunek nie wiadomo jaki i myślę sobie, Matko Boska, za co ja tyle pieniędzy zapłaciłam i jeszcze przy okazji okazuje się, że czegoś nie kupiłam. To jest w ogóle jakiś hit. No i kwestia, ja też uważam, że większy problem jest zrobić właśnie z większymi dziećmi, takimi około 2 lat, 4 lat zakupy niż właśnie z takimi maluszkami, bo one jeszcze, wiecie, nie za bardzo kumają, jedynie chyba jak są niecierpliwe i wiecie, zaczynają już jęczeć, skrzeczeć, nie chcą siedzieć w wózku, no to to jest problem, ale ja akurat z dziećmi nie miałam takiego problemu, one raczej były cierpliwe do siedzenia w wózku, w ogóle lubiły, Laurka dalej lubi jeździć w wózku, także Antek chyba też by się nie obraził, jakby go ktoś wsadził do wózka i nie kazał mu chodzić. No niestety tak jest, jest leniuszkiem, jeżeli chodzi o kwestię, nie lubi spacerów i długich spacerów. No Antka najlepiej działa, pójdziemy na długi spacer i uwierzcie mi, <laughs> że to jest lepsze niż jakakolwiek kara i zabieranie czegokolwiek. Także wszyscy zostali wybrani, 5 osób. Ja wszystkie osoby wypiszę Wam, chyba skopiuję to razem z komentarzami na dole. A może nawet tu się postarałam i wyświetliłam Wam te komentarze, także proszę wszystkie te osoby o kontakt ze mną na moim Instagramie lub Facebooku. Jeżeli nie na Instagramie lub Facebooku, bo wiem, że niektórzy nie mają, to na mailu. Wszystkie te, wiecie, dane moje znajdziecie pod filmem. Tam jest i mój adres e-mailowy, i kontakt na Facebook, i kontakt na Instagram. Proszę Was o kontakt.
Odnośnie właśnie tego, że wygraliście konkurs. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o sprawę konkursu. Błoga cisza, bo Laurcia śpi, a mój mąż poszedł do swojej babci z Antosiem, zabrał go tam, ponieważ ma do porozmawiania ze swoim bratem. <laughs> Jak to zabrzmiało, nie odnośnie, wiecie, wykończenia tam tarasu i tak dalej, bo to trzeba zrobić. Wiem, że moje włosy są w tragicznym, opłakanym, no, stanie, ale dopiero 12 mam wizytę u fryzjera i w sobotę przyszłą, 14, robimy urodziny Antosiowi. Mam nadzieję, że uda się w plenerze, chociaż pogoda ostatnio nie za bardzo, nawet nie, jeżeli nie pada i tak dalej, ale dzisiaj jest 16, 17 teraz stopni, więc to nie za bardzo, żeby zrobić to pod chmurką. No i tak, i zdecydowaliśmy się jednak, że pojedziemy do tego mojego brata dzisiaj. Dzieci się dobrze czują, poza tym, że wiecie, trochę tam katar mają i od tego kataru Antosia troszeczkę kaszle, Laurka ma tylko ten katar. Jezu, takiego maluszka to tak męczy ten katar, ale wybierzemy się na chwilę, żeby się troszeczkę rozerwać. No i ja będę zabierać się za chwilę za obiad, bo będę robić spaghetti dzisiaj. No i tyle w sumie. Tak sobie wymyśliłam, mam w ogóle jakąś ochotę na to spaghetti, więc zrobię taki obiad trochę pod siebie. Ogarnięte mam. Pranie mi się wyprało kolejne. Ja Wam powiem, że z tym praniem to jest jakaś masakra. Ja mam cały czas pranie, bo tak naprawdę wiecie, po jednym dniu, nawet jak się chodzi w ubraniach, to ja jakoś nie lubię takich ubrań, wiecie, nawet jak nie są powierzchownie tak ubrudzone, to chować jakoś do szafek. Wiadomo, z bluzą czy ze spodniami to jest inaczej, ubierze się to więcej razy, ale w koszulce 2 dni z rzędu chodzić to już takie nie za bardzo, więc po dzieciakach one się bawią na ziemi i tak dalej, no to jednak jest trochę tego prania i się robi, ale prasuję sobie na bieżąco. Schnie, składam i to co do prasowania od razu wyciągam dechę i prasuję, także nie magazynuję sobie, bo ostatnio znowu sobie namagazynowałam i cały dzień stałam przy żelazku, to znaczy nie cały dzień, bo wtedy też wysprzątałam całe mieszkanie. Także nie było tak tragicznie, bo wiecie, jak coś robię, to też szybko i sprawnie jakoś chcę się z tym ogarnąć. No i odezwę się do Was później, bo tak trochę nudno, jak tak chyba gadam. Nagram Wam coś pewnie jeszcze z drogi, jak się będziemy wybierać i później zakończymy tego vloga, bo tak naprawdę nawet nie chciałam dzisiaj vlogować, bo też nie jakoś super ekstra się czuję przy tym katarze, ale no wiecie, wyniki konkursu i tak dalej, to jednak mnie trochę zmusiło do tego. Tak dzisiaj mnie to zmusiło do tego, żeby zawlogować, ale mam nadzieję, że film Wam się podoba. Także kciuk do góry.
Cześć. Cześć wam, kochani, witam wam w następnym vlogu. Ładnie, a nie brzydko. Czekaj, Lauśka. O, ładnie. Gdzie te?
Chora jestem. Kochani, myślałam, że wam coś jeszcze dzisiaj ponagrywam i dogram coś fajnego do tego vloga, a tu klops z moim samopoczuciem, czuję się bardzo źle. To znaczy mam tylko katar i ból gardła, ale po prostu ten katar mnie tak męczy, głowa mnie aż od tego boli. Tak więc przyszłam się tylko z wami pożegnać. Dzieciaki już się czują spoko, Laurcia też ma katar, no niestety Antek wszystko nam przynosi. Musimy jakoś zawalczyć o tą naszą odporność teraz. Zacząć się jakoś suplementować, nie wiem. Będziemy jeść czosnek główkami dosłownie chyba. Wiem, że to nie jest też dobre. Za dużo czosnku, to tak wiecie, mówię z przekąsem.
Gotowe.
Ale trzymajcie się cieplutko, mam nadzieję, że u was ze zdrowiem lepiej. Wystartowaliście we wrześniu, u nas pogoda paskudna, pada.
Dość. Całe pełne.
Wczoraj posiedzieliśmy u mojego brata i wróciliśmy i tylko ogarnęliśmy dzieci, poszły spać. Także kciuk do góry, subskrybujcie nasz kanał i bądźcie z nami na bieżąco. Pa, pa. Jeszcze mam mała.